Fajny jest moment obserwowania, kiedy student naprawdę się otwiera, wiesz, tak jak aktorzy też mają taki moment, kiedy pozbawiają się, wiesz, wstydu i, i mm, zaczynają mówić szczerze jakby y, o sobie samych, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc taki proces otwierania to jest coś takiego, co wydaje mi się jest do, do zrobienia dla nas przez, wiesz, tych, którzy przekazują tę wiedzę, że po prostu gdzieś ten, to jest też zawód jednak nastawiony na jakiś taki ekshibicjonizm. Oczywiście nie chodzi o to, żeby, wiesz, żeby robić filmy, które są autoterapią, jakby zupełnie jakby nie, nie w tym rzecz.
Jasne.
Wydaje mi się, że szczerość, takie dotarcie jakby do istoty tego, po co ja jestem reżyserem, wiesz, takie zrozumienie tego, takie naprawdę dobre zrozumienie tego, po co ja chcę robić filmy, po co ja tu jestem, po co używam kamerę.
Mhm.
Bo kamera to przecież jest dosyć groźne narzędzie, można naprawdę skrzywdzić, ale można też w drugą stronę działać.
Mhm. Jasne.
Że to jest jednak jakaś taka, wiesz, no może nie misja, to jest za duże słowo, ale, ale gdzieś obowiązek, czy też odpowiedzialność, która spoczywa na, na twórcach, którzy wychodzą na plan, pociągają za sobą, wiesz, na przykład sto osób, które angażują się w projekt, że to wszystko spotykamy się, robimy film w jakimś troszkę ważniejszym celu niż tylko opowiedzenie jakiejś historyjki, która, wiesz, zaczyna się w punkcie A, kończy się w punkcie Z.
Mhm.
Za tym wszystkim musi stać jakiś nadrzędny cel, który mamy do przekazania widzowi po drugiej stronie ekranu.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo proste wszystko, tylko wiesz, tak zrozumieć to, te trochę, wiesz, trywialne słowa, które mówię, to właśnie nie jest proste, wiesz, bo często jest tak, że staramy się komplikować,
Mhm. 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 Mhm.
wiesz, opowiadane historie, a tak naprawdę często trzeba, trzeba to zrobić w sposób bardzo prosty.
Mhm. Mhm.
I zrozumienie tego, że nie należy bać się prostoty, prostoty też jest trudne, nie?
Mhm.
No ale do tego trzeba dojść.
Doskonałość w prostocie. Chyba Gombrowicz mówił, że z, wie- z wiekiem tak się spraszczamy, że na początku się komplikujemy, bo wydaje nam się to bardziej pociągające i to nas buduje bardzo.
Mhm. Mhm.
I, i chyba, nie wiem, takie mam wrażenie, że, że tak jest z tym konkursem, że to trochę jest e, takie pole doświadczalne i taka, mm, taka bezpieczna strefa, bo trochę, trochę można y, zobaczyć, y, jak inni kombinują i, i um, podejrzeć właśnie, no, jakoś się zmierzyć, trochę, trochę rywalizować, ale tak, tak takim softem. No.
Więc ja bym powiedział, że ten, że to, to, to co tutaj się dzieje, to jest taki jakby, wiesz, poligon paint, paintballa, nie?
Mm. Mm.
Bo to nie jest prawdziwa walka, to jest, jeszcze są jakieś tam przedbiegi, natomiast y, ważne jest to, żeby y, czteroletni na przykład okres nauki w szkole zakończyć y, czymś, co jest naszą wizytówką albo czymś, co jest naszym, wiesz, paszportem jakby do dalszej, przepustką do dalszej kariery.
Mhm.
To jest jakiś taki, wiesz, moment, kiedy wyznaczamy kierunek, w którym chcemy pójść. I, i to jest ważne, żeby dobrze dobrze przepracować ten moment i ten film, który robimy na zakończenie szkoły filmowej i pokazujemy go na przykład tutaj, żeby to był nasz autentyczny, wiesz, produkt, nie?
Mhm. Mhm.
Żeby to nie była jakaś, jakaś scena albo etiuda zrobiona na zamówienie, dlatego że mamy do zrobienia ćwiczenie, tylko że to jest jakaś wypowiedź, nie?
Mhm.
To jest jakby mój autorski film.
Mhm.
Jesteśmy tu właśnie po to, żeby traktować nasze filmy właśnie autorsko, a nie produkcyjnie, nie?
Mhm.
To jakby jest, wiesz, to nie jest, nie uczymy, wiesz, reklam, nie uczymy, nie uczymy, wiesz, tylko seriali, chociaż to też jak ktoś chce, to może iść w tym kierunku.
Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że poprzeczka jest podniesiona troszkę wyżej, nie?
Mhm. Mhm.
Po to, po to się idzie do szkoły filmowej.
Mhm. Mhm. No tak, m- można do, doświadczyć, sprawdzić jednak, jak, jak robić kino właśnie osobiste, artystyczne. Um, ale też, y, nie wiem, po, po kilku obejrzanych filmach y, mam wrażenie, że um, w ogóle poziom techniczny i, i taki realizacyjny jest, nie, nie wiem, jest strasznie wysoki, jest bardzo dobry. Dźwięk jest dobry, e, nie wiem, zdjęcia, montaż, to wszystko ma, ma sens. Jak to wygląda? To jest współpraca wszystko studentów, tak? Z, bo, bo aktorzy są zatrudniani z zewnątrz, ale, ale technicznie to nie wiem, to jest jakaś koleżeńska wymiana.
Mhm.
Mm.
No wiesz co, na pewnym, na pewnym etapie, jakby kończąc szkołę filmową, te jakby narzędzia wszystkie są dostępne.
Mm. Mm.
To nie jest problem, żeby zrobić dobrze technicznie film. Oczywiście to też jakby trzeba umieć, ale no wiesz, tak naprawdę kiedy masz dobrą ekipę, wiesz, w jakim kierunku ma iść twój film, to wiesz, najważniejszy jest twój pomysł, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Dlaczego wszyscy spotykają się, po co mają robić ten film. A potem jakby już ta techniczna sprawa to jest sprawa, to jest jakby rzecz drugorzędna, nie? Ja nawet twierdzę, że jeżeli ma się dobrych ludzi, to film robi się sam, nie? To się wszystko samo kręci, nie?
Mhm.
Tylko tak naprawdę ważne jest po co, nie?
Mhm.
I tak ja osobiście lubię taki styl pracy, że mam na tyle zaufanych ludzi, że staram się skupić głównie na atmosferze sceny, na y, głównym bohaterze, wiesz, to główny bohater ciągnie film, bez tego jakby nie ma opowieści.
Mhm. Mhm.
I to jest zadanie reżysera. A reszta, ta technika, o której tu mówisz, to oczywiście no, trzeba umieć wszystko wiedzieć, kąty kamery, wiesz, oś, wiesz, jak ją przekroczyć, nie?
Mhm. Jasne.
Światło, jak pracuje i tak dalej. To wszystko jest bardzo ważne. Natomiast no, to jest rzecz, która powinna zawsze być właśnie na drugim planie.
Mhm.